No próbujemy, próbuję nakręcać drugą część filmu, jak po czterech godzinach pracy brygady yy, nastąpiły zmiany. Yy, chociaż widać na jeziorze już yy, zaczynają pływać, wczasować się. Moja łódka już też stoi i czeka na pierwsze szczupaki. Yy, I mój... Mogę się też tutaj trochę pokazać, może na tle, na, na tle jeziora, żeby to w miarę dobrze wyglądało, żebyście nie zapomnieli, że jest taki kanał Edward Frydryczek. Próbuję coś pokazać, coś, co może ewentualnie Wam się przydać i też będziecie płacili tylko sto sześćdziesiąt złotych za utrzymanie takiej, takiego domku nad jeziorem, łącznie z ogrzewaniem. I teraz przejdźmy, zobaczmy, co, co, co ci koledzy dalej zrobili, już zrobili przez cztery godziny, bo rzeczywiście altana zaczyna wyglądać inaczej niż poprzednio. Są po prostu bardzo duże powierzchnie szkła i rozwinięta. Chłopaki się nie obijają. I teraz będzie to lepiej troszeczkę wyglądało. Każdy ma przydzieloną swoją, swoją czynność. Jeden okleja taśmami dyfuzyjnymi te w ochronie przed wilgocią. Inni montują duże szyby. I teraz już, już widać, yy, widać w tej chwili okna.
W uzasadnieniu decyzji zaznaczono, że ośrodka narciarski jest od lat podobany narciarski.
To nie wiem, czy dobrze to widać.
Trzy hektary cennego boru świerkowego z siedliskami siedemnastu gatunków chronionych ptaków,
O! Okno jest większe, może z daleka to będzie, z daleka może to będzie troszeczkę lepiej widać.
dzięcioła czarnego. Przemek Taranek, Radio Z.
Drzwi są już teraz jak gdyby powiększone. Panorama będzie lepsza. Być może, że ten mój stawik za niedługo zakwitnie swoimi różami i będzie można popatrzeć na te, te kwiaty wodne. Jeszcze zajrzymy na ten bałagan, który oni tu mają, jeżeli to można nazwać bałaganem. I teraz Proszę, nawet słuchają. O, dziwo, że słuchają stacji polskich. No proszę, to są Niemcy, którzy, którzy głównie rozmawiają w języku polskim. No ale każdemu wolno znać nawet więcej języków niż, niż dwa. I zobaczmy teraz z, po, z bliska. O cholera, z tej strony to, z tej strony nie będę mógł otworzyć drzwi, bo nie ma klamki. Nie ma klamki. Wejdźmy do środka. To są te słynne taśmy. Taśmy, które chronią przed wilgocią i chronią materiał izolacyjny w postaci pianki, żeby nie zamógł, żeby zachowywał swoje właściwości. Tutaj, o proszę, e, chwyt, o, widać okna, chwyt. Jest jeden pozostał, ale podejrzewam, że za pomocą tego jednego, jednej sawki nie da rady podtrzymać całkowicie tego. Wszystko jest uszczelniane. Jak ktoś poprzednio widział altanę, to zobaczy, że to jest zupełnie inna sprawa. Musiałbym... O! I to się dzieje po czterech godzinach. Podejrzewam, że po obiedzie to szyby będą wstawione i altana będzie już do ogarnięcia. A, a idą burze. I to są... Idą burze, a to są te słynne uszczelki e, izola hydro, jak to się nazywa, Oskar? To
Hydrotek? No to jest E P D M, nie? To jest taki mocniejszy, taki mocny.
taśma przeciwko wilgoci, tak?
No.
Czyli od spodu wilgoć nie może podejść do tego. O, i tak. I na dokładek to widzę, to wszystko jest tak na zakładkę robione. Tu widać tą taśmę w zupełności. Całkowicie jak tutaj jest zamontowana. No, szyby będą bardziej panoramiczne i, i ciepłe. Jeszcze będę musiał y, od szefa wyciągnąć parę informacji dotyczących dotyczących y, jakie właściwie funkcje mogą spełniać te, te szyby, te okna, bo przecież wiadomo, że okna nam, nam chronią to ciepło, ciepło nam chronią ciepło, ale jednocześnie chronią nas przed hałasem i w każdym projekcie zawsze projekt, zawsze projektanci, projektanci podają, jakie ma spełniać funkcje. Może być sytuacja typu, o proszę teraz, jak przenoszą te okna, które ważą nawet po osiemdziesiąt kilogramów, O, proszę. Ten? I się nie boją, że to, że to, że to odpuści? Co to? To się pompuje? To się pompuje, tak? Jak to się pompuje? O, pompuje, zasysa i teraz mogą sobie spokojnie wziąć, jak mają siłę. A i widać, że mają siłę i podnoszą to bez problemu. I wcale to nie jest taka lekka praca, bo jak się ma, tak jak ja, trochę sześćdziesiąt plus, to już trudniej z takim, z takim noszeniem. O, a tu przy okazji widać na filmie nas e, młody informatyk, to jest mój ko, mój kol, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz pomachać widzom, to jest mój konsultant, a wstyd powiedzieć, że ja po studiach doktoranckich mniej wiem na temat. No, moi kochani, mija siódma godzina prac brygady Profil Bauservice i no proszę zobaczyć, jak wygląda sala altany. Wieloelementowa, wieloelementowa. Wygląda na to, że wygląda, że, że się nic nie zmieniło. Po prostu szyby są tak przezroczyste, że mam wrażenie, że jeszcze nic nie jest wstawione. I, i to wszystko zdążyli zrobić przez niecałe osiem godzin. Proszę, wstąpimy teraz już do altany. To są drzwi, które nie mają klamki. A oczywiście to jest zmontowany ostatni element altany. Tutaj, jak wejdziemy do środka, wszyscy się, każdy wykonuje swoją robotę. Jak pamiętacie poprzednią altanę, to nie było żadnych, żadnych okien, nic. W tej chwili tyle elementów. Ile, panie Bartoszu, tu jest tych elementów, tych okien?
To jest napisane, nie?
O, tu.
czternaście.
czternaście elementów, proszę państwa. To jest. Każdy element ma inne wymiary i, i projektant skubaniec tak to zaprojektował, że no wszystko jakoś gra do kupy. Nie, nie pomylił się ani o centymetr, o centymetr.
Jeszcze jeden ostatni element nie jest wstawiony jeszcze.
Jeszcze e, nie pomylił się ani o centymetr, a z poprzednią altaną to mieliśmy problemy, bo zamiast wysokości drzwi poda, podał sobie szerokość drzwi i wyglądało na to, że e, drzwiczki były jak od, od klatki królika. A teraz to już wszystko jest zrobione. osiem godzin, taka robota, czternaście elementów. No wierzyć się nie chce. Drzwi są odpowiednio duże. Y, y, jeszcze mają czas na wypicie wody, pomimo, <laughs> że zrobili.
A tutaj e, zbliża się burza e, i, i, a wszystko już jest pod tym, pod dachem. O, tam będzie można wtedy jeździć na ryby. I o, proszę. No, aż, tu, aż trudno zauważyć, że, że tu w ogóle są jakieś szyby. Y, czyli y, proszę wziąć pod uwagę, że to nie jest taka prosta sprawa. I no, trzeba ludzi doświadczonych do, do tego, do tego typu działań, nie? Myślę, że jak na osiem godzin zamontowanie tych wszystkich elementów, z których każdy jest inny, to jest prawdziwa y, fachowa robota. Jak będziecie robili altany, a myślę, że coraz więcej osób będzie robiło altany, bo bardziej się opłaca robić altany niż, o, niż za te same pieniądze yy, wiatrak, bo to i mamy powierzchnię większą i rok nam się wydłuża o trzy cztery miesiące w altanie, nie? Tym bardziej, że ona teraz będzie dużo cieplejsza niż tamta. I nie wiem, pokażemy jeszcze, jak to wszystko zadziała. Jeszcze chciałbym parę słów kiedyś zamienić z szefem firmy, żeby nam powiedział, na czym, na czym polegają te szyby ciepłochronne, dźwiękochłonne, z, oczywiście z zaworami bezpieczeństwa przy zmianie ciśnienia, na przykład w górach są zaworki bezpieczeństwa, które pozwalają na odpuszczenie, bo ciśnienia, wyregulowanie ciśnienia, bo może się zdarzyć, że, <clears throat> że po prostu y, zmiana ciśnienia nawet o te tysiąc czy dwa tysiące nad powierzchnią morza może spowodować takie efekty. I teraz, teraz to muszę pokazać, że no to cały czas nagrywam, że to jestem ja, Edward Frydryczek ze Złotowa, i tu jestem na tle altany i jak będzie trzeba dodatkowych informacji, to proszę w komentarzach się zapytać. Może uda nam się to wszystko wyjaśnić. Na razie byłoby tyle. Jutro, jutro już będzie kompletnie domalowana, przemalowana altana i, i właściwie osiem godzin montaż takiej altany, ale dla wybitnych fachowców to jest termin, który chyba jest nie do pobicia. No i dziękuję na razie, cześć.